Dzień dobry drodzy ogrodnicy, tak wygląda nasza rozsada papryk. Papryki słodkie, ale także jest tutaj część papryczek chili. Drodzy ogrodnicy, mamy w chwili obecnej połowę kwietnia i na niektórych sadzonkach zaczynają się pojawiać, popatrzcie, pąki kwiatowe. Beatka zbliży tutaj na górze. Podjedźmy sobie tutaj, popatrzcie, tu już zaraz będzie kwitła i w kątach tutaj liści też się pojawiają kolejne pąki kwiatowe. Nie każda odmiana oczywiście wytwarza w chwili obecnej te pąki, w szczególności odmiany wczesne, ale także niektóre odmiany chili. No i drodzy ogrodnicy, dostajemy pytania związane z tym, co robić z takimi pąkami. No właśnie, i tutaj jest tak naprawdę dwie szkoły. Popatrzcie sobie, tak wygląda ta sadzoneczka. Jeszcze jest stosunkowo niewysoka, w małej jeszcze doniczce. No i teraz oczywiście jest pytanie, czy obrywać te pąki kwiatowe. Zaraz Wam jeszcze pokażę jedną rzecz. Popatrzcie, jak już pięknie system korzeniowy tej roślinki się rozbudował, więc mając taki system korzeniowy, zasadniczo mogę, i my akurat to zrobimy, czyli co? Delikatnie wyłamuję tego pąka. Widzicie? Jest. To samo robię z tymi papryczkami. Te większe oczywiście pąki kwiatowe. Patrzcie, pyk. Patrzcie, pyk. Możecie zadać mi pytanie, no ale po co ty to robisz? Niech ta papryczka ci kwitnie. Drodzy ogrodnicy, do wsadzania tej papryki w grunt, do tunelu czy też szklarenki nieogrzewanej mamy jeszcze, no, z dobre, dobry miesiąc czasu, może nawet półtora miesiąca, bo nie wiemy, jaka będzie oczywiście wiosna, a my wsadzamy do nieogrzewanych przecież tuneli, a tym bardziej, prawda, do gruntu, a papryka jest rośliną wybitnie ciepłolubną. No i właśnie, drodzy ogrodnicy, my podejmujemy to ryzyko, tą decyzję, że te pąki kwiatowe na tym etapie będziemy usuwać. To jest jeszcze za wcześnie, żeby ta papryczka nam kwitła. Ale oczywiście, jeżeli macie takie możliwości, to zostawcie sobie je. Tylko musicie mieć możliwości, musicie mieć miejsce, bo pamiętajcie o, jedna, o jednym. Papryczka celem rozwinięcia tych kwiatów, zawiązania owoców, co potrzebuje? Składniki odżywcze, wodę, ciepło. Ona będzie traciła siły witalne na rozwój pierwszych kwiatów, pierwszych owoców. I teraz zadajcie sobie pytanie, czy Ta sadzonka, którą macie, jest na to przygotowana. Nasza nie jest na to przygotowana. Bardzo byśmy chcieli, żeby zaczęła ewentualnie kwitnąć, no powiedzmy na początku maja. Teraz mamy połowę kwietnia, więc jeszcze jakieś pół miesiąca za wcześnie nam kwitnie. Więc świadomie usuwamy część kwiatów po to, żeby roślinki ładnie nam rosły, a nie wchodziły w okres owocowania. Owocowanie, a raczej kwitnienie i owocowanie są to okresy energetyczne. Roślina potrzebuje dużo pokarmu, czy to z fotosyntezy, czy z gleby, pobierając składniki pokarmowe, żeby kwitnąć, żeby zawiązywać owoce. Na tym etapie, naszym akurat zdaniem, w odniesieniu do naszych tutaj tych roślinek, my nie możemy jej pozwolić, żeby traciła siły witalne na ten proces. To jeszcze dla niej nie jest ten czas. Ale sami, słuchajcie, podejmijcie decyzję, co robicie. My akurat te pierwsze pąki kwiatowe usuwamy.